Cześć, tu MacGuffin. Aktorzy sądzą, że są na planie filmowym, ale tak naprawdę trafili w sam środek wojny. Dzisiaj pokażę wam amerykański film parodiujący z dwa tysiące ósmego roku pod tytułem Jaja w tropikach. Uwaga, spoilery, pilnujcie się. Zróbmy najlepszy film wojenny w historii. Zimą tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku elitarna jednostka armii U S A została wysłana na tajną misję do Wietnamu z jednym celem – uratować sierżanta Tabaka. Po wejściu do dżungli oddział wpadł w zasadzkę i szybko znalazł się w brutalnej, nierównej walce. Otoczeni i liczebnie przewyższeni żołnierze padali jeden po drugim, kiedy zrozumieli, że misja staje się niemożliwa i przygotowywali się już do odwrotu. Zauważyli sierżanta Tabaka, uciekającego z niewoli. Jeden z żołnierzy rzucił się mu na ratunek, podczas gdy reszta odpierała nacierającego wroga w desperackiej walce. Wtedy wyszła na jaw szokująca prawda. To wszystko było absurdalną inscenizacją, zepsutą przez kolejne nieudane ujęcie. Bogaty magnat sfinansował ekranizację wspomnień weterana wojny w Wietnamie, Johna Tabaka, pseudonim Czterolistny, który stracił obie ręce, ale mimo to napisał książkę Żołnierz Fortuny, opisując wydarzenia z tamtego czasu. W obsadzie filmu znaleźli się upadające gwiazdy, tak Speedman, wypalony bohater kina akcji, którego kariera podupadła po zagraniu postaci Safanduły Kirk Lazarus, pięciokrotny zdobywca Oscara, który przeszedł kontrowersyjną metamorfozę, by wcielić się w swoją rolę, Al Pacino, niegdyś popularny raper, Jeff Poroy, komik znany z prymitywnego humoru oraz Kevin Sandusky, pełen zapału nowicjusz poświęcony swojemu rzemiosłu. Ich kiepskie aktorstwo wydawało się największym problemem na planie, ale sytuacja szybko wymknęła się spod kontroli. Nieprofesjonalna ekipa doprowadziła do eksplozji wartej cztery miliony dolarów podczas kaskaderskiej sceny, po czym odkryła, że kamery nawet nie były włączone. Media zwęszyły sensację, spekulując, że najdroższy film wojenny w historii może nigdy nie zostać ukończony. Wściekły szef wytwórni, Grossman, stawił się na planie, żądając rozwiązania problemu. W gniewie kazał komuś uderzyć reżysera w twarz. Tabak próbował interweniować, ale arogancki finansista zignorował go. Tego wieczoru weteran podszedł do reżysera, przedstawiając odważny pomysł na uratowanie produkcji i przywrócenie porządku. Następnego ranka, zgodnie z radą Tabaka, reżyser Roach Lennon wysadził rozpieszczonych aktorów w dżungli Wietnamu. Jeff natychmiast był niezadowolony z sytuacji, nie planując opuszczać wygody hotelu. Zorientował się, że zostawił swoje zapasy zakazanych substancji w pokoju i próbował zadzwonić do swojego agenta po pomoc, ale został szybko spoliczkowany przez reżysera. Roach Lennon zażądał od aktorów oddania telefonów komórkowych, które następnie zniszczył, mocząc je w wodzie i podkreślił, że nie będą mieli możliwości kontaktu ze światem zewnętrznym.
Niechętny do całkowitego podporządkowania się Speedman potajemnie schował telefon satelitarny, by w razie potrzeby skontaktować się ze swoim agentem. Roach Lennon wyjaśnił, że cała operacja jest teraz reality show z ukrytymi kamerami rozmieszczonymi w dżungli i materiałami wybuchowymi przygotowywanymi dla dramatycznych efektów specjalnych. Aktorzy zostali poinstruowani, by zostali w swoich rolach, trzymali się scenariusza i skupili się na stworzeniu przekonującego filmu wojennego. Speedman odgrywający główną rolę otrzymał mapę i plan sceny, które miały ich poprowadzić do wykonania zadań i ostatecznego dotarcia do helikoptera, którym mieli wrócić do domu. Po odprawie dla obsady Roy Lennon stawia kilka kroków naprzód, by rozpocząć zdjęcia, ale przypadkowo stąpa na minę lądową i zostaje rozerwany na kawałki. Aktorzy zastygają w szoku, próbując zrozumieć, co właśnie się stało. Speedman, przekonany, że to część produkcji, twierdzi, że to zaawansowany efekt specjalnie zaprojektowany, by nadać realizmu scenie. Sandusky bada szczątki i odkrywa, że była to prawdziwa, stara francuska mina z czasów kolonialnych. Lazarus upiera się, że eksplozja była realna, a reżyser naprawdę nie żyje. Ale Speedman uspokaja grupę, twierdząc, że to wszystko zaplanowane. Kiedy odnajdują odciętą głowę Roacha Lennona w pobliżu, Speedman podtrzymuje swoją teorię, twierdząc, że to tylko rekwizyt. Żeby udowodnić swój punkt, próbuje krwi, deklarując, że to ciepły, słodki syrop. Reszta grupy pozostaje jednak daleka od przekonania. Nieświadomi prawdziwej sytuacji aktorzy zostali zrzuceni w tym samym sercu Złotego Trójkąta, notorycznego terytorium kontrolowanego przez kartel Fire Dragon, znanego z przemytu nielegalnych substancji. Usłyszawszy eksplozję, uzbrojeni członkowie gangu udają się na miejsce i zauważają aktorów, mylnie biorąc ich za elitarną jednostkę antynarkotykową U S A. Lider kartelu wydaje rozkaz schwytania lub eliminacji grupy. Tymczasem tak i pirotechnik Cody pozostają w pobliżu, przygotowując serię eksplozji, by uczynić film bardziej dynamicznym i widowiskowym. Cody podziwia odwagę byłego żołnierza, który stracił kończyny w walce i przysięga zrobić wszystko, by film oparty na książce Tabaka zdobył uznanie. Speedman proponuje, by aktorzy trzymali się scenariusza. Zgodnie z planem scena zakłada, że grupa ma zostać otoczona przez wrogów, bohatersko się bronić i kontynuować marsz w kierunku rzeki. Zagłębiając się w swoje role, aktorzy zaczynają przemieszczać się w głębiej w dżunglę. Lazarus jednak zatrzymuje ich, przekonany, że rozrzucone szczątki to tylko efekty specjalne z wypadku. Dochodzi do starcia między Lazarusem i Speedmanem, z których każdy próbuje udowodnić swoją rację. Choć Lazarus jest przekonany, że produkcja się rozpadła, nie łamie postaci, dbając o swoją reputację jako profesjonalny aktor. Tymczasem kartel Fire Dragon zajmuje pozycję, gotowy schwytać lub zlikwidować domniemanych przeciwników. Gang otwiera ogień, zmuszając aktorów do ukrycia się, podczas gdy reszta zaczyna rozumieć realne niebezpieczeństwo. Speedman nadal twierdzi, że to część sceny. Wcielając się w nieustraszoną postać, Speedman rzuca się w stronę dżungli, krzycząc i strzelając ślepymi nabojami w stronę członków kartelu.
Jej koledzy niechętnie dołączają do chaotycznego kontrataku. Pogłębiając absurdalność sytuacji, kartel zdezorientowany dziwnym zachowaniem tych rzekomych elitarnych żołnierzy wycofuje się, gdy orientuje się, że napastnicy używają ślepej amunicji. Słysząc to zamieszanie, Cody wywołuje potężną eksplozję w dżungli, zmuszając kartel do dalszego odwrotu. Ten dramatyczny zwrot wydarzeń jest jeszcze bardziej przekonujący dla aktorów, że są nadal w trakcie kręcenia filmu. Zachęceni rzekomymi postępami, pięcioro aktorów rusza głębiej w dżunglę, by znaleźć bazę wroga. Po drodze Speedman używa przesadnych gestów wojskowych, wprawiając innych w konsternację swoim przerysowanym aktorstwem. W pewnym momencie Speedman proponuje Lazarusowi sojusz, by zapewnić sukces filmu, wierząc, że to ich ostatnia szansa na ożywienie swoich karier. Speedman wspomina swoje nieudane wcielenie w postać filmu Simple Jack, gdzie zagrał osobę z niepełnosprawnością intelektualną. Widząc w obecnej sytuacji szansę na odkupienie swoich błędów, Lazarus brutalnie uświadamia mu, że ta nieprzemyślana rola prawdopodobnie pogrzebała jego karierę, tłumacząc, że Speedman zagrał postać bez żadnej subtelności ani głębi, redukując ją do przerysowanego karykaturalnego obrazu, który zniechęcił widzów. Tymczasem Tayback i Cody próbują skontaktować się z reżyserem, by upewnić się, czy planowana scena została nagrana, ale Roach Lenny nie odpowiada. Wkrótce docierają na miejsce i znajdują jedynie szczątki reżysera. Cody podejrzewa, że jego pirotechnika przyczyniła się do tragedii, co może zagrozić całej produkcji. Tayback oskarża Cody'ego o brak profesjonalizmu, co prowadzi do gwałtownej kłótni. W jej trakcie na jaw wychodzi sekret Taybacka. Nigdy nie był weteranem wojny w Wietnamie, lecz służył w Straży Przybrzeżnej, a jego ręce są całkowicie sprawne. Cody grozi, że go zdemaskuje, ale ich spór przerywa pojawienie się członków kartelu Fire Dragon, którzy otaczają ich i biorą do niewoli. Tymczasem grupa aktorów postanawia zrobić sobie przerwę na odpoczynek. Jeff próbuje poprawić sobie humor za pomocą odrobiny proszku, ale paczkę wykrada mu nietoperz, który nagle przelatuje obok. Frustracja i rozdrażnienie narastają, ponieważ Jeff zostaje pozbawiony swojej inspiracji. Lazarus wykorzystuje sytuację, by porozmawiać z Sanduskim. Wyjaśnia mu, że wydarzenia wokół nich nie są częścią scenariusza, lecz prawdziwym życiem. Ostrzega, że nierozważność i obsesja Speedmana mogą doprowadzić ich do zguby. Lazarus proponuje ukraść mapę, aby zlokalizować strefę lądowania helikoptera i uciec z dżungli. Podejrzewając ich intencje, Speedman udaje, że musi się oddalić do łazienki, zabierając ze sobą puszkę napoju. W tajemnicy rozmawia z Sanduskim, przekonując młodego aktora, by ufał tylko jemu i trzymał się scenariusza za wszelką cenę. Później grupa dociera do brzegu rzeki. Speedman nalega, by iść dalej, a Lazarus i Sandusky protestują. Dochodzi do gorącej kłótni, podczas której Lazarus i Sandusky przejmują mapę i odkrywają, że cały czas zmierzali w złym kierunku. Postanawiają zawrócić i spróbować znaleźć wyjście z dżungli, pozostawiając Speedmana, który decyduje się kontynuować samotnie, nadal trzymając się scenariusza.
Z nadejściem nocy czwórka pozostałych aktorów zdaje sobie sprawę, że nie uda im się opuścić dżungli przed zapadnięciem zmroku, więc postanawiają obozować w pobliżu bagna. Mimo że są daleko od kamer, Lazarus upiera się, by pozostać w roli czarnoskórego żołnierza, co wywołuje irytację u Al Pacino. Tymczasem Speedman spędza noc samotnie w dżungli, przerażony każdym szmerem. Gdy słyszy zbliżające się kroki, uderza pierwszy i walczy z dzikim zwierzęciem, heroicznie je zabijając tylko po to, by odkryć, że to bezbronna panda. Następnego ranka Speedman kontaktuje się ze swoim agentem Rickiem, by opowiedzieć o wydarzeniach poprzedniej nocy. Z powodu złego zasięgu Rick źle interpretuje sytuację, myśląc, że Speedman zabił prostytutkę i doradza mu się pozbycie ciała. Rick dowiaduje się też, że Speedman nie otrzymał cyfrowego rejestratora wideo i obiecuje rozwiązać ten problem. Zanim Speedman zdąży jednak cokolwiek powiedzieć, zostaje otoczony i porwany przez bandytów. Speedman trafia do fabryki produkującej nielegalne substancje. Widząc kamerę na jednym z budynków, zakłada, że jest w obozie jenieckim, jak w scenariuszu filmu. Gdy spotyka jednego z liderów kartelu Fire Dragon, Speedman całkowicie w roli pluje mu w twarz i sugeruje przejście do następnej sceny tortur. Tymczasem pozostali aktorzy napotykają ogromnego byka i postanawiają użyć go jako środka transportu. W trakcie podróży przez dżunglę zauważają fabrykę nielegalnych substancji i zdają sobie sprawę, że Speedman naprawdę jest torturowany. Speedman zostaje zaprowadzony przez szefa Fire Dragon, który nadzoruje pola maku i plantację marihuany kartelu. Nadal przekonany, że to część scenariusza, Speedman kontynuuje grę. Mały, ale okrutny chłopiec o imieniu Tran gasi cygaro na ciele Speedmana i bije go kijem, zmuszając aktora do konfrontacji z brutalną rzeczywistością jego sytuacji. Zrozpaczony i żałosny Speedman błaga o litość, jednak Tran rozpoznaje go jako Jacka Prostaka. Postać Speedmana, Simple Jack. Członkowie gangu, którzy uwielbiają ten film i często go oglądają, klękają przed nim w podziwie. Tymczasem Rick odwiedza bezwzględnego milionera, właściciela studia Grossmana, by przypomnieć mu warunki kontraktu Speedmana i zażądać rejestratora wideo. W tym samym czasie kartel dzwoni do Ricka, żądając okupu w wysokości pięćdziesięciu milionów dolarów za uwolnienie Speedmana. Grossman, podsłuchując rozmowę przez głośnik, reaguje ostrym tonem. Po przeanalizowaniu rozmowy i zlokalizowaniu jej miejsca staje się jasne, że Speedman jest przetrzymywany przez Fire Dragons. Grossman, zdając sobie sprawę, że sytuacja jest realna, odmawia negocjacji. Zamiast tego obraża porywaczy, co wprawia ich w gniew. Rick jest przerażony, bo Speedman może zostać stracony, ale Grossman pozostaje obojętny. Twierdzi, że śmierć Speedmana może być korzystna finansowo, pozwalając studio odzyskać straty związane z nieudanym filmem. Grossman każe Rickowi milczeć na temat nieudanych negocjacji i obiecuje podarować mu odrzutowiec Gulfstream pięć w ramach rekompensaty. Wieczorem Tran i jego zwolennicy Wprowadzają Speedmana na scenę i żądają, by występował jako Jack Prostaczek dla ich rozrywki, by pomóc mu wejść w rolę. Dostarczają mu sztuczne zęby i nalegają, by grał głupka. Odmowa wykonania polecenia może kosztować Speedmana życie, więc niechętnie zgadza się na zabawy kartelu. Tymczasem czterech pozostałych aktorów zdaje sobie sprawę, że nie mogą porzucić swojego przyjaciela w tarapatach. Opracowują plan jego ratunku. Sandusky sugeruje, by postąpili zgodnie ze scenariuszem filmu, gdzie niektórzy członkowie mają odwrócić uwagę wrogów, podczas gdy inni będą infiltrować bazę. Zainspirowani tym pomysłem, grupa zaczyna opracować śmiałą misję ratunkową. Podczas gdy inni infiltrują bazę, by uwolnić więźnia, Al Pacino i Lazarus wyruszają na misję zwiadowczą i zbliżają się do fabryki. Obserwując grę Speedmana, Lazarus zauważy, że stała się ona mniej katastrofalna. Tym razem Speedman odkrywa Jacka w sposób mniej głupi, co podoba się publiczności. Tymczasem Jeff przyznaje, że nie może dołączyć do grupy ratunkowej, ponieważ przechodzi odwyk. Od dawna nie zażywał nielegalnych substancji i nie jest gotowy, by ruszyć na szturm fabryki narkotyków, obawiając się, że może ulec pokusie i sięgnąć po biały proszek. Z każdą minutą Jeffowi coraz trudniej jest kontrolować siebie i swoje emocje, dlatego prosi Sandusky'ego, by go związał. Podczas gdy jest więziony, Speedman nadal gra Jacka i stopniowo coraz bardziej zanurza się w tej roli. Cieszy się szacunkiem bandytów za swój talent aktorski. Mały chłopiec fan Speedmana daje mu Oscara z patyków, co sprawia, że aktor zaczyna nazywać go swoim synem. Po powrocie z misji wywiadowczej Al Pacino i Lazarus raportują to, co zobaczyli i postanawiają wykorzystać scenę ze scenariusza jako plan uwolnienia Speedmana. Jeff coraz trudniej kontroluje siebie i obiecuje aktorom, że zrobi wszystko, czego będą chcieli, tylko po to, by go uwolnili. Jego przyjaciele nie dają się na to nabrać, bo każdy z nich chce wrócić do swoich rodzin i bliskich. Następnego dnia Lazarus udaje rolnika, który znalazł Jeffa na swojej farmie. Udaje się do fabryki i wykorzystuje cały swój talent aktorski, by odwrócić uwagę żołnierzy, pozwalając Al Pacino i Sandusky'emu infiltrację terytorium wroga. Lazarus, pracując w dziesiątkach filmów na całym świecie, zna trochę chińskiego, choć nie za dobrze. W efekcie niezręcznie wyjaśnia, co się stało, ale bandyci mu wierzą. W swojej historii Tran jest podejrzliwy wobec kłamstw rolnika posiadającego plantację ryżu, ale Lazarus trzyma się swojej roli. Tymczasem Al Pacino i Sandusky zakradają się do magazynu, gdzie znajdują tabaka i Cody'ego związanych. Uwalniają fałszywego bohatera wojny w Wietnamie i technika pirotechnika, pozwalając Cody'emu odzyskać jego materiały wybuchowe. Lazarus przekazuje schwytanego Jeffa i przygotowuje się do wyjścia, ale w pewnym momencie twierdzi, że posiada farmę maku. Tran postrzega go jako konkurenta i postanawia wykonać wyrok na rolniku, ale potem zdaje sobie sprawę, że historia jest wymyślona. Lider gangu demaskuje Lazarusa, a aktor otwiera ogień do gangu. Mimo że pociski są ślepe, jego odwaga przestrasza ich, na chwilę unieruchamiając gang. Inni aktorzy wspierają Lazarusa i przejmują kontrolę nad sytuacją. Jeff zostaje uwolniony, ale zamiast pomóc swoim przyjaciołom, chwyta Trana i domaga się, by powiedział, gdzie trzyma białą substancję.
Porzucając przyjaciół, Jeff postanawia nie walczyć już ze swoim uzależnieniem i udaje się do magazynu. Tam spotyka kilka starszych kobiet i prosi je, by się rozebrały, żeby mógł zabrać ich ubrania. W tym momencie T R zauważy, że aktor zawahał się i wykorzystuje to do rozpoczęcia ataku. Mimo młodego wieku chłopak wykazuje niesamowite umiejętności bojowe i powala Jeffa. Nie chcąc przegrać z dzieckiem, aktor odpiera atak i wpada do piwnicy z tranem, tracąc przytomność, podczas gdy Tabak i Cody zabierają materiał wybuchowy i broń. A Al Pacino trzyma gang smoków ognia w szachu. Lazarus i Sandusky udają się, by znaleźć Speedmana. Po znalezieniu go w jednym z pomieszczeń, Lazarus namawia go do ucieczki, ale Speedman jest zbyt pochłonięty swoją rolą Jacka. Znalazł podziw w fanach, którzy uwielbiają jego talent, więc traktuje fabrykę jako swój nowy dom. Speedman chce zostać tam dla roli i swojego tak zwanego syna, mimo wszystkich ryzyk i ciągłych zagrożeń dla swojego życia. Lazarus robi wszystko, by wyrwać przyjaciela z tego stanu i przypomnieć mu, że prawdziwy dom czeka na niego. Starając się pomóc Speedmanowi, Lazarus wychodzi ze swojej roli bohatera wojennego i zanurza się w swoją ulubioną rolę. Jako ksiądz o nietypowej orientacji seksualnej Jeff znajduje białą substancję i łapczywie się w niej zanurza. Sandusky znajduje swojego przyjaciela i namawia go, by zastanowił się jeszcze raz, zanim będzie za późno, przypominając mu, że jest genialnym aktorem. Nagle do pokoju wpadło dwóch uzbrojonych bandytów i zagrozili aktorowi. Jeff uwalnia gaz, a następnie atakuje przeciwników białą substancją, skutecznie eliminując ich. Tymczasem bandyci zdają sobie sprawę, że Al Pacino nie może kontrolować wszystkich naraz. Jeden z członków gangu podnosi broń i zaczyna strzelać do aktora, zmuszając go do ucieczki. Wydaje się, że Al Pacino jest skazany na zagładę, ale Cody używa materiałów wybuchowych, by ochronić aktora i przepędzić wrogów. Pirotechnika niszczy kilka budynków, ale wciąż jest zbyt dużo bandytów. Kak postanawia odkupić swoje wcześniejsze oszustwo i staje się prawdziwym bohaterem. Uzbrojony w miotacz ognia atakuje członków gangu i wypędza ich, zyskując czas dla innych. Cody rusza na most prowadzący do helikoptera, by podłożyć ładunki wybuchowe. Wkrótce aktorzy uwalniają się z pułapki i porywają ciężarówkę, by ruszyć w stronę mostu. Grupa sześciorga jedzie, ale nagle zauważa Trana wychodzącego z płonącego budynku. Chłopak jest w złym humorze, trzymając wyrzutnię rakiet, którą natychmiast wykorzystuje, by ich zniszczyć. Większości aktorów udaje się wyskoczyć z ciężarówki, ale nie Sandeskiemu, który jest ranny i nie może się ruszyć. Wykorzystując ostatnie siły, grupa jednoczy się, by przejść przez most i pozwolić Cody'emu wysadzić go w powietrze. W pewnym momencie Speedman decyduje się zostać, wierząc, że fabryka to jego nowa rodzina. Po pożegnaniu się z Lazarusem i resztą wraca. Kilka chwil później grupa widzi, że Speedman zmienił zdanie i ucieka przed zbirami, którzy go ścigają. Zrzucając chłopca z nożem z ramion, aktor namawia Cody'ego, by szybko wysadził most. Cody to robi, co opóźnia postęp gangu, ale wydaje się, że Speedman nie zdąży jednak dotrzeć na czas. Zauważając, że ich przyjaciel cudownie przeżył, Lazarus rusza, by mu pomóc, zdając sobie sprawę, że staje się nie tylko aktorami, ale również bohaterami, którzy przezwyciężyli samych siebie. Lazarus i Speedman wracają do helikoptera. Startują, ale T R strzela do nich z wyrzutni rakiet. Aktorzy są znów skazani na zagładę.
Ale w ostatniej chwili Rick pojawia się w dżungli, decydując, że przyjaźń jest ważniejsza niż pieniądze. Rzuca magnetowidem w powietrze, a ładunek wybuchowy niszczy go zamiast helikoptera. Rick ratuje grupę aktorów, pozwalając im uciec. Kiedyś później Speedman otrzymuje statuetkę za najlepszego aktora, a film skompilowany z materiałów z ukrytej kamery zdobywa aż osiem Oscarów. Grossman z zadowoleniem obserwuje rozwój wydarzeń, ciesząc się z sukcesu projektu, ponieważ zarobił dużo pieniędzy na tym filmie. Po wyśmiewaniu swojego asystenta i wysłaniu go, aby znalazł nowego reżysera, milioner kończy wieczór tańcem zwycięstwa. Film używa prowokacyjnego humoru, badając tematy wojny, kultury i ambicji aktorów, w którym momencie komedia przekracza granice i staje się obraźliwa. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu, włączcie powiadomienie, zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.